Słuchajcie, bardzo dużo działo się przez ostatni tydzień, dlatego postanowiliśmy, korzystając z okazji, że jedziemy na WOŚP, uchylić rąbka tajemnicy i pokazać Wam nasz magazyn, pokazać Wam, że tak naprawdę wszystko jest w porządku, nic się nie dzieje, mamy dach nad głową i naszym samochodom nic absolutnie nie grozi. Hala, w której się znajdujemy, nie jest naszym magazynem, jest to najstarsza hala na terenie F S O. Takie hale są dwie, za kamerą jest podobny budynek, natomiast jest on obudowany innymi obiektami, dlatego dopiero na zdjęciach satelitarnych można dostrzec podobieństwo struktury łukowej dachu. Ten budynek też był obudowany, w tamtej części znajdowała się hala, w której produkowano samochody, eee, natomiast w tej chwili nie jest, tak? Także dementujemy jakiekolwiek pogłoski, plotki, to nie jest rozbiórka tej hali, e, w której trzymamy samochody. E, słuchajcie, żeby nie przedłużać, bo na pewno czekacie na to w napięciu, idziemy na halę. Obejrzycie nasz garaż. Słuchajcie, znajdujemy się w hali, która od blisko sześciu lat była zapleczem, taką naszą mekką motoryzacyjną, gdzie poznawaliśmy się, zawiązywaliśmy nowe znajomości, gdzie stworzyła się grupa osób, która doprowadziła do powołania na Żeraniu Muzeum Motoryzacji. Muzeum nie istnieje od półtora roku, natomiast hala, jak widzicie, istnieje w dalszym ciągu. I jest naszą ostoją, naszym garażem, największym garażem w Polsce, gdzie trzymamy samochody, które stały na ekspozycji, które mogliście oglądać na wystawie klasyków w F S O. Hala jest zapełniona, trzymamy tutaj około pięciuset samochodów. Nie grozi im absolutnie nic. Według wiedzy, jaką posiadam, stan na chwilę obecną jest taki, że żadna rozbiórka, żaden nakaz eksmisji, nic takiego do nas nie trafiło. Dlatego dementujemy wszelkie pogłoski na temat tego, że musimy opuszczać tę halę, ewakuować się z niej i że przyszłość jest niepewna. A to auto za mną to kolejne auto, które jedzie na WOŚP. Dawajcie chłopaki, jedziemy!
Słuchajcie, jesteśmy na Motoorkiestrze Świątecznej Pomocy Powstańców Śląskich sto dwadzieścia siedem w Warszawie. Przywieźliśmy tu ponad czterdzieści aut, organizator twierdzi, że jest ich ponad pięćdziesiąt. Nie zapanowaliśmy nad sytuacją, woziliśmy je od wczoraj, woziliśmy je całą sobotę, woziliśmy je w niedzielę od szóstej rano. Jesteśmy tu dla Was, jesteśmy tu po to, żeby wygrać z Sepsą. Słuchajcie, przed nami rok pełen ważnych rocznic. Po pierwsze mamy trzydziestopięciolecie Poloneza Trucka, który jak widzicie tutaj był produkowany przez piętnaście lat. Tu mamy egzemplarz z osiemdziesiątego ósmego roku, jeden z pierwszych wyprodukowanych Polonezów Trucków. Natomiast to jest sama końcówka produkcji, rok dwa tysiące trzeci. Dalej stoją Polonezy analogi i inne dziwne wersje Polonezów, takie jak Celina czy specjalna wersja z Orciari. Natomiast poza tym, że mamy w tym roku czterdziestopięciolecie Poloneza, mamy też trzydziestopięciolecie Poloneza Trucka, mamy też pięćdziesięciolecie Malucha. Wszystkie te imprezy organizujemy dla Was tu na autodromie Automobilklubu Polski Warszawa Powstańców Śląskich sto dwadzieścia siedem. Mamy zaplanowane około czternastu szesnastu imprez. Najbliższą, którą, e, dla Was przygotowaliśmy, jest Rajd Pań, który odbędzie się, e, piątego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i będzie rundą łączoną z trzecim rajdem Cinquecento, na co serdecznie Was zapraszamy. Czwarta godzina Motoorkiestry. Słuchajcie, jest naprawdę zimno, dlatego chowamy się w samochodach. Ja schowałem się akurat w analogu, dlatego że jest to jedno z moich ulubionych aut. Mam takie analogi dwa. To jest, y, dosyć nietypowy samochód wyprodukowany w liczbie sztuk siedem. Takie auta mogliście oglądać w Muzeum na Żeraniu przez trzy sezony i będziecie mogli je oglądać z powrotem, jak tylko wrócimy z wystawą. Na dzisiejszy event Motoorkiestrę Świątecznej Pomocy samochody woziła nam klasyczna laweta, za co dziękuję serdecznie Arkowi i całemu zespołowi klasycznej lawety. E, dziękuję też Tomkowi Graczykowi za podstawienie naprawdę rewelacyjnych samochodów, e, za podstawienie Jelcza z B R D M-em, za podstawienie radiowozów i kilku innych egzemplarzy. Bez niego ta impreza by się nie odbyła. Czekamy też na Tymona. E, zapowiadał się, że będzie. Mamy tutaj pełen skład Komisji Pojazdu, Rady Komisji Pojazdów Zabytkowych. E, jest moc, naprawdę dużo się dzieje. Zbieramy pieniądze na dzieci, zbieramy pieniądze na Sepsę. Dołączcie do nas. Wiem, że będziecie to oglądali już po fakcie, ale WOŚP możecie wspierać cały rok.